Zapadam w ciemność i las to moje życie, to mój
Trzeba pamiętać, że ludzie ze wschodu, z centralnej Polski, a przede wszystkim z, z, z Kresów Wschodnich doskonale mm, pamiętali, e, czym była okupacja sowiecka w roku, w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden.
stąd, a nogi nie chcą nosić mnie. Domyka się obławy krąg, do rana sam
Dlaczego ciągle taki żywy nabór do, do tej partyzantki leśnej z tych środowisk chłopskich? No dlatego, że chłopi są bardzo mocno przywiązani do własności, a tutaj okazało się, że, że własność to może niekoniecznie, może być dzisiaj twoja, może być jutro niekoniecznie twoja. Potwornie bano się spółdzielni, potwornie bano się kołchozów.
cię. Żaden niewolnik, żaden pies, dla nich obroża zwykła rzecz, dla mojej szyi,
Przywiązani bardzo do religii, przywiązani bardzo do religii katolickiej, przywiązani do tego obyczaju i porządku rzeczy, jaki w Polsce miał miejsce. Tutaj na żadne, powiedziałbym, na żadne nowinki nie było miejsca.
mojej wolności.
A poza tym rzecz w tej chwili zapomniana, że ludzie, którzy kiedyś przysięgali, przysięgali i ojczyźnie, i Bogu, naprawdę kiedyś śmiertelnie, poważnie traktowano przysięgę wojskową.
W dziurawych hełmach gwiżdże wiatr, szukali światła w mroczne dni. Przed Bogiem tylko chyląc kark, pośród klęczących dumnie szli, w pogardzie mając.